Cześć, robię teraz lemoniadę z melisą. <laughs> Limonka i cytryna. Wiem. Teraz woda. Teraz 100 gram cukru. Melisa. 10 do 20 melisy.
Liści, tak?
Liści. Pokrywka. Hop, hop, hop. I dalej. Hop.
I co teraz dajemy?
Wodę.
Musimy sobie wytarować najpierw, tak?
Mhm. Hop. Mhm. Mama! <laughs>
Co tam? Zrobiłaś napój? Hania zrobiła napój, wszystko Wam opowiedziała, tak? Pamiętała o limonce?
Mhm.
Pokazała, jak się rozdrobniło? Chyba nie. Rozdrobiło się świetnie, zobaczcie, to tak wygląda.
Nie.
To tak wygląda po prostu te rozdrobnione. Czy widać? Nie mogę przechylić bardziej, podejdę. Bo to się tak przechylić nie da, bo jest dużo dosyć tego płynu, bo to jest cała nasza pyszna lemoniada.
Koszyczek!
Lemoniada z melisą. Melisa bardzo wskazana, jak już siedzimy w tych domach, to tej melisy powinniśmy dużo używać, także każdemu, każdemu polecam.
Sama zrobiłam.
Hania sama zrobiła. Chodzi teraz o to, żeby...
Drugi filmik.
<laughs> Drugi filmik sam Hani. Pamiętacie pierwszy? Placki ziemniaczane. Polecamy zajrzeć. Koszyczek służy nam właśnie do przecedzania, więc po prostu wkładamy go sobie i on nam teraz wszystkie te części, cytryna i limonka były sparzone, wszystko to zostanie nam tutaj pod koszyczkiem. Kopystką sobie tylko trzymamy ten nasz koszyczek i przecedzamy, słuchajcie, pyszną lemoniadę.
Kopytka.
Mogłyśmy nawet do tamtego dzbanka, ale już przygotowałam następny.
Ale dużo.
No i zobaczcie, mamy pyszny, zdrowy napój. To jest też oczywiście, to jest też tylko pomysł, bo tak naprawdę tu jest limonka, tutaj jest melisa. Możecie użyć mięty, możecie użyć jabłuszka, cytryny. Z owoców takich, jakie macie, takich, jakie wy lub wasi domownicy lubicie, przygotujemy sobie pyszny, zdrowy napój. Damy jeszcze do tego lód, żeby było smacznie i zimno i pysznie. Proszę bardzo, zobaczcie, ponad litr tutaj otrzymaliśmy. Litr było wody, więc około litra, ponad litr.
A miało być 10, a w super
Raz, dwa. Miało być 10 kostek lodu, wiecie, żeby dobrze było schłodzone.
7, 7, 7 no.
Proszę bardzo, rozlewamy i można degustować. Czy to w domu, czy to na balkonie, czy to może przy naszym grillu wyczekiwanym. Bardzo polecamy. Do zobaczenia przy następnych inspiracjach.
Pa.